Nikogo nie ma, to jest jakaś prowokacja. O, pa!
Co robimy splita?
Ale się nie wychejemy raczej, nie?
Oni tam, a my na...
Rift bierz to ktoś, bierz to ktoś.
Zajebiście. To rzuć
Bierz to ktoś.
Dobra, lot jest git, jest git.
mi, rzuć mi to.
Rzuć mi, bo ja mam już jednego, to będę miał dwa.
Nie!
Dobra.
Ja.
Nie, kurwa. Zaraz czymś wykupię w sufit. Ty kurwo! No nie no, trzaska dalej, widzowie. A na pewno mnie usłyszał. Ale ciszej, ciszej.
O nie, ona mnie dotknie. O kurde, albo na styk, albo mnie dotknie.
Zabiłem chłopa.
Dobra, nice.
Dead.
O, ale...
116. Oj. Po co mi kurwa pompa, widzowie? Miejska dżungla! Blank shoty daje.
Dead!
Dobić go trzeba, dobić go trzeba.
Nice, brawo. Trzeba go dobić, ty, bo
O!
Steel, steel.
Kurwa, ktoś mnie zepchnął!
Ja
Buduję.
On ma niebieską bębkę. No i...
Kurde.
Kolejny team w ogóle. Jak ja tym dostałem?
O.
Kurwa! Halo, halo, mayday, mayday, siódemka na czacie, powtarzam! Zajebiście mnie słychać, nie narzekaj, Garen. Kurwa, nie wiem, no. A co ty robisz? Gdzie ty jesteś? Na jakimś top midzie, kurwa!
Cicho bądź.
To jest kurwa nierealne, nie?
Zamknij kurwa tą pizdę!
Ale ty jesteś zjebany?
Kurwa!
Ale na chuj ty się na mnie teraz wydzierasz, po prostu...
On był na A, kurwa, był na A!
Pierdolisz głupoty!
Nie no, ty jesteś kurwa jakiś, nie powiem tego słowa, ale to naprawdę taki jesteś. <laughs> Nie wiem, jesteś kurwa dziwakiem jakimś jebanym, ja cię mutuję, kurwa. No nie wytrzymię! A! A! O nie! Artur Aim! Artur Aim! No kurwa, 1 HP! <laughs> Tutaj odpowiedź nasunąć. O ty kurwo! Chociaż nie wiem, czy w tym, może w przyszłym, ale chcę nagrać płytę kiedyś. No a kurwa! Sztukę tego. Klonowania się tam z Naruto. Nie no, turbo cringe. Co ty odwalasz w ogóle?
Ty kurwa ruro. No i co? Halo? Nie słychać cię. O kurwa, chyba mnie nie słychać, bo taką pompa mnie kurwa one-shotuje. Zrobić.
Ale głodny chłop jestem.
<laughs> Ale cię szukałem, co?
No.
Oj, skarb! On jest lepszy, widzowie. <laughs> Wal mi loda.
Oj, naprzeciwko nas, trójka.
Dead.
O.
Jakieś lanowe, kurwa.
Kurwa, zamknij ten ryj, chłopie, już wszyscy słyszeli! Zginąłeś przez smoka, morda, kurwa! Jebana bita suko!
Ale ci mówię, że kurwa ginę przez smoka trzy.
Zamknij ryj, kurwa!
Niestety, kurwa.
Ej, ja też zginąłem przez smoka, nie?
Strzelam se na scrollu z charge'a, rucha mnie matka. Kurwa jebany cwelu. Obszczany. O. Tę pompę wyjąć, ale tak też może być. Ja nie wątpię, bo...